Tym razem miałem przyjemność zawitać na Zamku Królewskim w Chęcinach, gdzie odbywała się impreza z okazji zakończenia wakacji z udziałem grup rekonstrukcyjnych. Korzystając z okazji, przeprowadziłem wywiad z panią dyrektor zamku Moniką Majchrzyk, na który serdecznie zapraszam.
Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj w kolejnym wywiadzie mam przyjemność rozmawiać, jestem zaproszony na Zamek w Chęcinach i mam przyjemność rozmawiać z samą panią dyrektor, panią Moniką Majchrzyk. I zaczniemy oczywiście od pytania, dlaczego historia?
Dlaczego historia? To trochę taki zbieg okoliczności, bym powiedziała, w moim przypadku. Historia zawsze mnie interesowała, ale moje życie zawodowe nieco inaczej się potoczyło. Z zawodu jestem ekonomistką, się okazuje. <laughs> Historia to pasja, która gdzieś tam od dziecka zawsze we mnie tkwiła. No i tak to się stało, że od ekonomii do historii okazuje się krótka droga.
Krótka droga. W sumie kiedyś miałem nauczyciela historii, który miał napisane w tej sali, że to historia jest królową nauk. <laughs> I coś to jednak jest.
<laughs> Dokładnie tak, coś w tym jest, tak.
Wszyscy robią wszystko, a tak naprawdę jak lubią historię, to się na niej skupiają.
Dokładnie.
Dlaczego zamek w Chęcinach? Co panią tutaj wiąże z tym zamkiem i dlaczego w tym zamku tutaj pani zagościła na dłużej?
Zamek, dlaczego zamek? Ja jestem chęcinianką od zawsze. Tutaj się urodziłam, tu się wychowywałam. Tak jak wspomniałam, życie zawodowe toczyło się tuż obok, bo w Kielcach. Ale te Chęciny zawsze były gdzieś blisko memu sercu. No i podjęłam decyzję o tym, że czemu by nie spróbować wrócić korzeniami to właśnie do Chęcin, do zamku i tutaj zrealizować swoje życie zawodowe. No i tak się to potoczyło, że tu jestem.
No, bardzo fajnie. Zamek jest naprawdę przepięknym miejscem. Ja już jak rozmawialiśmy przed chwileczką, jestem tutaj pierwszy raz. <laughs> Wstyd mi się przyznać, mimo że chyba każdy, kto mnie zna, wie, że uwielbiam zamki. Ale bardzo się cieszę na zaproszenie, że tutaj przyjechałem. Chłopaki mnie zaprosili. Bardzo fajnie, że możemy tutaj porozmawiać. Jak pani widzi przyszłość zamku w Chęcinach? Bo widzę, że ten zamek naprawdę zmienia się cały czas i to zmienia się w dobrym kierunku, bo mamy wiele zamków w Polsce, które idą w dramatycznym kierunku i nie mówimy tutaj o prywatnych, wykupionych, tylko takich państwowych. No, co tutaj patrzeć, na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej mamy kilka zamków, które po prostu zaczynają przypominać straszność. No, choćby nawet mój ulubiony zamek na Jurze, czyli w Rabsztynie, to jest, tam się dzieje dramat teraz i to robią władze miejskie, a tutaj widzimy tak naprawdę idzie to w bardzo fajnym kierunku.
Mhm.
Nie ma tutaj jakiejś betonozy, tandety, tylko to zaczyna wyglądać naprawdę fajnie. Jak to można po prostu zrobić, tak? Bo widzimy, no tutaj też jest samorządowy, czy jakiś tam
Tak, tak.
państwowa jednostka, nie jest to żadna prywatna i tu się da, a tam się nie da. Na czym to polega? Na czym polega ta zagadka?
Ja bym powiedziała, że cóż, to wszystko zależy od tego, kto zarządza tym wszystkim, prawda? Uważam, że burmistrz miasta i gminy Chęciny, pan Robert Jaworski, świetną decyzję podjął kilka dobrych lat temu, decydując się na rewitalizację, pozyskując fundusze unijne i w ten sposób odbudował, że tak powiem, ten zamek. Zrewitalizował go do postaci tej, którą dzisiaj mamy okazję go podziwiać, oglądać. Oczywiście tutaj też duży pokłon w stronę konserwatora, tak, który zgodził się na pewne rozwiązania. Dzięki temu mamy ten zamek w tej właśnie postaci. Pod jego pieczą oczywiście były kwestie, tak jak wspomniałeś, tego betonu.
Betonozy, tak.
Tak, ja też nie ukrywam, jeżdżę po różnych zamkach i czasami jestem bardzo rozczarowana końcowym efektem, jak te prace remontowe zostały przeprowadzone, jak zastosowano choćby nawet betonowe palisady.
Tak.
No to jest coś dokładnie, to jest dramat, czy też nowoczesne płytki, które <laughs> również też gdzieś, już nie wymieniając w którym to zamku, ale się pojawiły, tak.
Albo stropy betonowe, to jest po prostu dramat. Tak. No jest tego naprawdę. Ja naprawdę
Także wielkie tutaj słowa uznania dla włodarza naszej gminy i miasta, pana Roberta Jaworskiego, bo to myślę, że jego zasługa, jego wytrwałość, jego dążenia, no i troska cały czas, bo nie ukrywam, moja współpraca z burmistrzem w tym zakresie naprawdę układa się bardzo dobrze. Zawsze wysłuchuję uwagi, które mam, zawsze je w odpowiedni sposób stara się zrozumieć i wspiera mnie w moich pomysłach, więc chciałabym, żeby tak się ta współpraca układała nadal.
bardzo fajnie, ja tu jestem naprawdę, jestem pierwszy raz, ale oglądałem też dużo zdjęć takich i to właśnie takich całościowych, żeby właśnie to zobaczyć, no bo też człowiek jak nie przejdzie, to nie widzi tej całości, ale to naprawdę wygląda fajnie i no rokuje to na przyszłość, że to będzie naprawdę fajne miejsce.
Mhm. Tak.
A jaka przyszłość dla zamku? Jaką Pani kreuje, będzie chciała Pani kreować przyszłość dla zamku? Czy coś tu jeszcze będzie się działo w jakąś stronę, jak to się będzie rozwijać?
No to nie ukrywam, dużo zależy od zasobów finansowych. Jak dobrze wiemy, utrzymanie takiego obiektu jest kosztowne. Staram się cały czas dbać o to, żeby te mury zachować w jak najlepszej kondycji, bo to jest podstawa. Jak będziemy mieć silne fundamenty i mury, to możemy zrobić tutaj naprawdę dużo fajnych rzeczy. Na pewno nie chcę iść w jakąś komercję taką z dużego słowa znaczeniu, bo to jest tandetne po prostu. To się sprzedaje na chwilę, a tak naprawdę kluczowa jest tutaj historia.
Samo otoczenie zamku też na Jurze mamy kilka zamków, które są piękne, a są otoczone taką cepelią i tandetą, że to po prostu ja tam nie jeżdżę w sezonie, jadę właśnie zimą lub jesienią, no bo w sezonie jest, wiemy jaki zamek, jaki chodzi.
Tak, tak. <laughs> Tak, tak.
<laughs> A tutaj, no wiadomo, no musi się coś dziać pod zamkiem, tak? Jakiś handel się odbywa, ale to widzę, że to jest w takich zjadliwych normach i to mniej więcej nie, jakoś nie ma wielkiego dysonansu, tak jak tam gdzieś na tej Jurze naprawdę te zamki są no, oklejone właśnie taką komercją i to no, psuje ten cały całokształt tego pięknego miejsca, a chyba nie o to chodzi, no, chociaż
Tak, ale nie oszukujmy się. Mamy dwa rodzaje turystów. Są turyści, którzy są nastawieni na komercję i oni sobie nie wyobrażają przyjechać gdzieś, choćby nawet na zamek i nie kupić tandetnej pamiątki.
to
Ale są też pasjonaci, którzy przyjadą i oni skupiają się właśnie na tych walorach, na murach, wykupują sobie usługę przewodnicką, bo chcą poznać tą historię. Nie traktują tego obiektu jako szlak tylko po to, żeby go przejść i okej, odhaczyłem, zaliczyłem ten zamek, byłem, tak? I w roku odwiedziłem 20 zamków. To nie o to chodzi. Mamy osoby, mamy turystów, którzy przyjeżdżają tu po kilka razy i za każdym razem twierdzą, że odkrywają w tym zamku zupełnie coś nowego, jego inną stronę, inną odsłonę i zachwycają się tą historią. Więc to jest piękne.
Rozumiem, że tych turystów przybywa. Co roku jest więcej ich. Jak to wygląda mniej więcej z roku na rok? Czy to się utrzymuje, czy jakaś jest taka tendencja wzrostowa, gdzieś ten zamek zdobywa? No bo jednak zamek w Chęcinach to nie jest mega popularne miejsce, tak? Typu Wawel, czy nawet choćby Ogrodzieniec na Jurze nie są tak znane, czy Książna w Dolnym Śląsku, tak? To jest jednak ten zamek taki, powiedzmy, popularny, tak bardziej niszowy. No teraz widzę, że zdobywa tą popularność, nie wspominając już o wołodyjowskim filmie <laughs> i autobusie jadącym <laughs> na horyzoncie.
<laughs> Tak? <laughs> Tak zwanym ogórku. <laughs>
Ale jak to właśnie wygląda z tego, czy on zdobywa popularność, czy się powiększa ta pula tych turystów, czy to on dociera coraz bardziej do większej rzeszy tych...
Zdecydowanie tak. No nie tak dawno mieliśmy milionowego turystę.
O, no to pięknie.
Także liczymy turystów po rewitalizacji od 2015 roku, kiedy ten obiekt został udostępniony właśnie ponownie dla zwiedzających. No i mieliśmy milionowego. Jaka jest tendencja? Wzrostowa. Natomiast no, ten rok wywrócił do góry nogami nie tylko nasz zamek, ale i wszystkie obiekty tego typu, albo też całą gospodarkę, można by rzec, globalnie.
A to teraz, tak, to jest... Dokładnie, ten rok nie jest statystyczny, powiedzmy.
Ale ja jestem bardzo zadowolona z tego sezonu. No teraz mamy ostatni weekend wakacji, a z całą odpowiedzialnością, z całą szczerością i dumą mogę powiedzieć, że to jest naprawdę fantastyczny rok, fantastyczny sezon, bardzo udany, bardzo owocny, pomimo całej sytuacji, z którą się borykamy wszyscy.
No to cieszy, że jednak ludzie nie zapomnieli o tej naszej tradycji, kulturze i może poza kupieniem tandetnego właśnie jakiegoś giftu czy pamiątki przyjeżdżają tutaj, żeby właśnie, powiem tak kolokwialnie, liznąć tej historii i dotknąć jej tak naprawdę, bo podręczniki podręcznikami, filmy filmami, ale najlepiej jak się dotyka tej historii.
Tak, tak, <laughs> dokładnie.
I też właśnie ten pomysł, a skąd się wziął pomysł zaproszenia rekonstruktorów tutaj?
No bo zamek musi żyć. Jak zamek, to i szlachta, jak zamek, to i rycerze, jak zamek, to i damy dworu i to się wszystko musi ze sobą łączyć, wiązać. Żeby zamek był atrakcyjny, on musi żyć. Oczywiście, tak jak powiedziałam, pasjonat historii doceni te mury i jemu to wystarczy. Ale no, masa osób, a przede wszystkim rodziny przyjeżdżające z małymi dziećmi, no w jaki sposób zachęcą do tej historii, jak im nie pokażą tej historii na żywo. I to właśnie robimy, pokazujemy historię na żywo. I uważam, że to jest świetna lekcja edukacyjna dla dzieciaków, dla dorosłych, bo niejednokrotnie spotykam się z opinią, jak sami dorośli mówią, I z podziwem, że nawet nie zdawali sobie sprawy, że ta historia się tak potoczyła, bo tak książkowo gdzieś tam czytali, czy ktoś jak robił jakieś wykłady, to ta historia była taka bardzo spłaszczona i zupełnie nie docierała do tych osób. Natomiast no tu oni to czują, czują ten klimat, wchodzą na zamek, gra średniowieczna muzyka w tle. To wszystko robi klimat. Jak są chłodniejsze dni, pali się ognisko. Więc wyobraźmy sobie, że przekraczając tą żelazną bramę, wchodzimy w inny wiek, w inną epokę i to jest cudowne.
Fajnie, to jest właśnie najfajniejsze w tej historii. Czyli rozumiem, że po prostu zamek będzie cały czas tętnił życiem i takich imprez związanych i z udziałem rekonstruktorów będzie na pewno więcej.
No myślę, że tak. Liczę tutaj na owocną współpracę. No, grupy rekonstrukcyjne, które goszczę teraz w weekend na swoim zamku, są po prostu świetne. Oni to są profesjonaliści w każdym calu. Oni nie muszą układać sobie scenariusza, jaką scenkę odegrać. Oni po prostu to wiedzą, oni to mają w głowach. Dzisiaj na przykład rozgrywała się świetna scenka parę minut temu. Ja stanęłam celowo wśród turystów z ciekawości, jakie będą, tak, jakie będą komentarze i co się okazuje, ludzie byli zachwyceni. Ludzie mówili, że to jest po prostu odegrana scena historyczna. To nie jest tanie show, to jest po prostu tak,
No to jest tak, to jest najpiękniejsze, że właśnie ci chłopcy, dziewczęta naprawdę robią to z własnej pasji i tak naprawdę nie robią tego dla pieniędzy.
tak,
Nie widać, oni przykładają właśnie wagę do najmniejszych elementów, żeby to było wszystko zgodne z historią.
tak, tak,
I może dlatego to jest właśnie ta przepustka, że kropla tego sukcesu, że właśnie to wszystko tak wygląda, no bo jak aktorzy to już inaczej, to, zresztą te stroje, to wszystko to już jest zrobione na siłę, no.
tak, tak, tak. Oni są pasjonatami i to widać na każdym kroku, w rozmowie, w ubiorze, w zachowaniu. No to się widzi, to się czuje, to się wie, po prostu.
Tak, to są tacy pozytywni wariaci, <laughs> tak, którzy jeszcze zarażają tą historią, która jest w naszym kraju no piękna i mam nadzieję, że nie będzie tylko się kręcić wokół historii XX wieku, a sięgniemy troszeczkę dalej do naszej bogatej historii.
Tak, tak, <laughs> tak. Pozytywnie zakręceni. Tak, tak.
Jeszcze mam pytanie związane właśnie z epoką historyczną. Jaką Panią epokę historyczną najbardziej lubi? I dlaczego? Bo mam tutaj informację, że kiedyś było średniowiecze, a teraz troszeczkę się zmieniło. I...
No trochę się zmieniło, ale powiem dlaczego. To tak trochę też wyszło bardzo spontanicznie, dlatego że niejako w symbiozie z zamkiem żyje renesansowa kamienica Niemczówka, która mieści się przy ulicy Małogoskiej 7, tuż obok rynku. I to właśnie ta Niemczówka tak naprawdę spowodowała, że ta siedemnastka trochę wkroczyła w ten zamek. Stworzyliśmy tam muzealną izbę pana Wołodyjowskiego. No i to tak naprawdę zapoczątkowało całą tą ewolucję, bym powiedziała. A pomysł się narodził, i tu też może zdziwię, może nie zdziwię wszystkich, właśnie od burmistrza. <laughs> Ten burmistrz ciągle gdzieś się pojawia, ale powiem dlaczego. Był pomysłodawcą jesienią ubiegłego roku, żeby zrobić jubileusz 50.
Rocznicy nakręcenia tego właśnie filmu, bo ten film był, sceny batalistyczne w zasadzie były kręcone właśnie w Chęcinach.
Mhm.
Tuż obok zamku naszego w Chęcinach powstała makieta zamku z Kamieńca Podolskiego. Co prawda tekturowa i drewniana, <laughs> ale to dla wtajemniczonych, natomiast bardzo realistycznie, tak.
Wyglądało bardzo dobrze.
Zaprosiliśmy głównych aktorów. Udało się zaprosić pana Daniela Olbrychskiego, panią Magdalenę Zawadzką, pana Jana Nowickiego. No niestety ze względu na stan zdrowia nie dotarł do nas Jerzy Hoffman, ale przesłał nam piękne nagranie z pozdrowieniami. I to tak naprawdę zapoczątkowało i zrodziło pomysł na to, żeby to muzeum powstało tu w Chęcinach. Ogłosiliśmy zbiórkę zdjęć i co się okazało, że mieszkańcy Chęcin zaczęli przynosić nam stare zdjęcia, wpisywać wspomnienia, bo kiedyś sami brali udział w nakręcaniu tych właśnie scen.
Mm.
Byli statystami, to były dzieci z kieleckich szkół, które ściągano tutaj w ilościach maksymalnie możliwych <laughs> po to, żeby właśnie wypełnić ten plan filmowy.
Mhm.
I tak naprawdę to muzeum to zbiór właśnie tych wspomnień. Zrobiliśmy repliki strojów też historycznych aktorów, którzy występowali wówczas w panu Wołodyjowskim. No i tak to się zaczęło. I nowym produktem, który też powstał, jest właśnie zwiedzanie z panem Wołodyjowskim po zmroku.
Mhm.
Cała taka impreza zaczyna się w Niemczówce od takiego właśnie wykładu, prelekcji historycznej, też bardzo ciekawej, też takiej uczącej o historii, pokazującej ten film z nieco innej perspektywy, nie tej, co wszyscy znają z ekranu, ale właśnie wyłuskujemy te ciekawostki właśnie o tym autobusie, który gdzieś tam <laughs> się pojawił.
Zawsze jak oglądam, to wypatruję zawsze tego autobusu.
<laughs> Tak. Albo też właśnie mówimy, że ten zamek to była tektura. Nawet w naszym muzeum znajduje się fragment, jak był zbudowany ten zamek, czyli rzeczywiście było to trochę gipsu, trochę tektury, trochę kawałków drewna i tak ta makieta wyglądała, tak ona powstała.
Mhm.
No i później po tej prelekcji wyruszamy sobie z pochodniami, uliczkami Chęcin, czyli też do miejsc, gdzie były nagrywane poszczególne sceny. Jedną z tych scen jest na przykład śmierć pana Michała. To była nagrywana scena właśnie w naszym kościele parafialnym pod wezwaniem świętego Bartłomieja. No i później wchodzimy sobie wieczorem na nasz zamek. Tutaj spotykamy Białą Damę.
O, właśnie chciałem zapytać, to już wyprzedzę.
<laughs> Tak, Biała Dama, ona tutaj broni swoich skarbów i przegania wszystkich, <laughs> ponieważ no to są jej skarby.
No tak.
<laughs> Tak. A na sam koniec ukazuje się nikt kto inny jak pan Wołodyjowski, nasz Michał Wołodyjowski, który walczy.
Mhm.
Więc bardzo taka kameralna impreza, porównując ją do naszych słynnych nocy z kolei na zamku, które już są większymi imprezami. Ale naprawdę jako nowość wpisała się idealnie w klimat Chęcin, w klimat zamku, w klimat Niemczówki. Dlatego śmiało mogę powiedzieć, że to jest taka symbioza. Po prostu.
No to jest bardzo fajne tutaj, wracając znów do naszego burmistrza tutaj, to jest naprawdę fajne, że włodarze, władze miasta czy tam jakichś samorządów potrafią zrobić naprawdę z miejsca, którymi gospodarują takie samograje turystyczne, bo jeżdżę po Polsce, zresztą każdy ktoś tam jeździ po Polsce i widzimy miejsca, które są samograjami turystycznymi, a tam jest dramat.
Tak.
No, mamy Byczynę, mamy na piękne miasto średniowiecznymi murami i tam się nic nie dzieje, tam mury się zawalają, a tam jest tak naprawdę samograj turystyczny, gdzie można było wykorzystać.
Mhm.
A tu mamy zamek i widzę, że po prostu tutaj te władze inwestują w to i tutaj pani dyrektor się naprawdę stara, żeby tu się działo coś. Działo się dla zwykłego widza, dla pasjonata i dla kogoś z zewnątrz, który pierwszy raz widzi historię. To jest najfajniejsze. Jeszcze na koniec chciałbym zadać takie pytanie, jak już jeszcze do historii wrócimy.
Mhm.
Jaki władca historyczny w Polski najbardziej jest przez panią ulubiony i dlaczego?
Władysław Łokietek.
I dlaczego?
Nie wiem, jakiś, może mam sentyment do niskich mężczyzn? <laughs> No tak, oczywiście żartem, <laughs> żeby troszeczkę nie było tak bardzo poważnie. Ale nie wiem, po prostu jest mi bliski. Jakoś spośród wszystkich tych naszych królów, gdzieś jak słyszę, czytam o Władysławie Łokietku, to tak.
Taka postać nietuzinkowa.
Tak, tak.
Fajnie, dziękuję bardzo za wywiad. Ja bym chciał tutaj wszystkich oczywiście zaprosić na zamek. Pani dyrektor jest bardzo fajną osobą, widać, że jest z pasją i naprawdę zachęcam do odwiedzenia i przyjechania tutaj nie tylko na jakieś różne imprezy, ale tak, jadąc przejazdem można zajrzeć, zwiedzić i zobaczyć naprawdę kawał fajnej historii. Dziękuję pani dyrektor bardzo i
Bardzo dziękuję i serdecznie zapraszam.
mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy.
Jestem tego pewna.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję za Wasze wsparcie i gorąco zachęcam do subskrybowania, komentowania i pozostawienia łapki w górę. Jeżeli uważasz, że moja praca jest warta uwagi, to możesz zostać moim patronem. Informacje dotyczące wsparcia znajdziesz w opisie filmu. Do zobaczenia wkrótce.